Szkolić z tego.
Dobre.
Co do zasady szkolenia i edukacja to jest dobra rzecz, ale z day tradingu e, to sugeruje, że jednak może nie byli w stanie się dorobić, żeby im coś skapło z tych udanych, jak któraś inwestycja będzie udana, to cudzymi pieniędzmi zainwestują, e, zarobią parę milionów na tym, ogłoszą, że zarobili parę milionów, tak naprawdę to zarobią z tego jakiś procent, bo muszą oddać pieniądze ludziom, a jak zbankrutują, to stracą ją.
Dobre. Testujemy ekipę. Bartek już połknął w całości, a, a ja dopiero wezmę. Fajny środek mają gdzieś. Dobre. A tak w ogóle jedziemy pod Berlin dzisiaj.
No i tyle.
Do jakiegoś parku rozrywki.
Więc tak to działa. Na inwestycjach się nie zarabia.
Karls, coś tam, coś tam.
Na inwestycjach się mnoży swój majątek, zabezpiecza swój kapitał.
Jakiś truskawkowy park rozrywki. Pogoda fajna.
I dlatego Warren mówi, bądź mega ostrożny z jego
Mamy jeszcze sto kilometrów. Dojechaliśmy już tutaj przez płot, widać jakieś kostery. Idziemy do kasy. Nie wiemy, czy tu się płaci za atrakcję, czy płaci się jakiś bilet wstępu. Na stronach internetowych są bardzo sprzeczne informacje, także zaraz dam wam znać. No to weźmy ulotkę. Są różne języki?
Nie no, po niemiecku są, ale chodzi o to.
A to co to jest? Mamy już mapkę. Wejście jest za darmo, ale są też jakieś dzienne karty, bo chyba jak się wchodzi za darmo, to się płaci za jakieś atrakcje. A można chyba też kombo kupić. I już wszystko wiemy. Bilet dzienny piętnaście euro, roczny trzydzieści pięć. Kupujemy roczne bilety, bo koło recza naszego mamy cztery albo nawet pięć tych kartców, także przez rok możemy jeździć. Mamy wszyscy już karty i wchodzimy.
Strawberry!
Jezu, jak tu pachnie truskawkami.
No, chodź.
Musimy tutaj pooglądać. Mamy sklepy, mamy karuzelę.
Na swoje mi się...
O, i tu jest y, karuzela.
Jak byłem w Szczecinie, to mi się nie spodobało, bo ja tam nie chcę iść.
Wiem, wiem. Na razie sobie pochodzimy, pooglądamy, co tu jest. Tu jest kafe, bar z tym samolotem wielkim. Widzisz, tam można wejść chyba do tego samolotu. Można też kupić sobie. Tutaj drzemy. Z tego sporo. Jakie chleby piękne.
Chcesz je takie?
Takie miśki.
Chcesz takie?
Idziemy do lodowej krainy. Ubieramy kurtki, takie fajne polarowe, żeby nam tam zimno nie było. Pelerynki. Pokaż się, Szymcio.
O! Jest łochatko, ale jest przyjemnie tutaj.
No. Tak, będą rzeźby z lodu. Teraz wchodzimy. Tu mamy obrazy na razie.
Nie, przeżyję.
Przeżyjesz? Nie będzie ci zimno. Wow, ale to wygląda, nie?
Ile lodu tu jest na to? Widzisz?
Ej, no dotknij se, ale zimno.
Jest.
No, ciągnij rączkę. Wow.
No to jest dużo lodu na ziemi.
Aha.
Ale jest zimno, jesteśmy w krainie lodu.
Fajnie jest.
Wow, ale jaki efekt to robi. I patrz tą ropuchę.
I'm a Elsa.
Idą na zjeżdżalnię z lodu teraz chłopaki. Tutaj dzieci zjeżdżają. O, jedzie jeden.
Mama, to lodowisko jest śliskie, wiesz?
Ej, Misiek, tu jest bar. Misiu.
Muszę być na zewnątrz jednak.
No, tu jest taki lodowy bar. Można sobie driniacza wypić.
Ja muszę być na zewnątrz, bo jest o wiele zimniej.
I kolejna ślizgawka. Dobra, a wziął to pod dupę?
Ey, da, da gibt's noch eine Rutsche. Bringt mal die Matte weg, dann Vorsicht, Vorsicht!
O, jedzie, widzisz? Uś.
Jest zimno.
Lustereczko, powiedz przecie.
Tak.
Kto jest najpiękniejszy na świecie? No, hello, gdzie znikłaś?
Who is the most Who is the most...
No podejdź, bo jest czujnik. Musisz podejść. Poczekaj. Chyba cię nie lubi pan.
<laughs> Patrzcie, jaki tron. Taki czysty ten lód, fajny. To jakaś czacha. O, kot w butach. No. Co to jest?
Borec.
No. Nawet kibelki tu są w truskawki.
Jesteśmy!
Wyszliśmy na zewnątrz. Jest dużo atrakcji w środku, ale póki jest ładna pogoda, to skorzystamy tutaj. A później będziemy się bawić w środku. Małe dzieci mogą tu na kucykach jeździć. Ale gdzieś są podobno też większe konie. O, a tu są kuski.
Tak, mówiłem. Mówiłem, że tutaj są.
A tu można wejść do zagrody. No podejdź, Szymek. O, widzisz, zjadła. Tu można kupić sobie pianki gdzieś i można sobie usmażyć. Tu jest kibelek, fotobudka. Zobacz, można sobie zdjęcie zrobić tu. Siadaj. <laughs> Szymek na tronie.
W dwa siedemnaście była, później w domu przeczytam ją.
O, patrzcie, szkielety kotów. Jesteśmy w kartoflowym świecie teraz i idziemy na kostera. Musimy się tu zaraz odbić i wchodzimy. Zaraz będziemy jechać takimi właśnie wagonikami. Są po dwa łączone. Cztery osoby wsiadają, to akurat dla nas. Yy, są szybkie z tego, co widzieliśmy, ale nie do góry nogami.
Chodźcie zobacz. Filmy zrobi.
Wyszliśmy już z kolejki i tutaj jest restauracja i z takimi fajnymi placami zabaw, żeby dzieciaki się nie nudziły. Super, idziemy jeść.
Six four seven, six four eight.
Both one time?
Yes, one time each.
I didn't mean to.
Kupujemy zdjęcia z kolejki. Za dwa zdjęcia sześć euro. Jedno zdjęcie cztery euro. A tu dużo jest znowu stoisk, dużo sklepów, dużo restauracji. O, i to jest ta restauracja właśnie na dole. Ale idziemy do innej, bo tutaj są gotowe zestawy, a my idziemy do takiej restauracji z wesołym miasteczkiem też w środku i tam było można sobie samemu nakładać.
Szymkiem.
Pokaż. Nie. Super. O, jest poducha do skakania. Tu jest taka mała kolejeczka dla dzieci, truskaweczka. A my idziemy dalej. A tu się jacyś państwo zasiedzieli. A my lecimy dalej na duże koło, które w Energylandii bardzo lubimy, a tutaj jest w formie truskawki. Tu jest taka góra do wspinania też. Dzieciaki już stwierdziły, że chcą tam iść, także po kole sobie pójdziemy.
Koniec października, a my w krótkich rękawkach. Nie?
Kurwa, zaraz na ciebie doniosę. Więcej tak nagraj, wiesz, takie, żeś miała to.
A tu można traktorkami pojeździć. Tu jest taka gigantyczna zjeżdżalnia. I kolejna poducha. Tych poduch jest tutaj bardzo dużo i różnej wielkości dla dzieci większych, mniejszych. Jesteśmy w restauracji. Tutaj jest taki samolot ze zjeżdżalnią. Nie wiem, czy go widać, ale powiem, chłopcy pewnie tam pójdą. Jemy. Oczywiście fast foody, no bo tutaj nie ma nic innego. I tam potem dalej jest sala zabaw, następne karuzele. Także jest dużo atrakcji wewnątrz i dużo zewnątrz. No, tu jest taki samolot, dzieci tam schodami biegną do góry i tu wylatują. O, akurat Kuba wyleciał. Wyleci Szymek?
Mama, ty меня сфотографировала. Меня сфотографировала. Нет?
Jest! No, chłopaki są na ławce. O, tu. Uuu. Uuu. No, coraz szybciej. Tutaj różne mamy. Nawet łyżeczki można kupić. A to są kalendarze adwentowe.
Też różne smakołyki. Teraz chłopaki na filiżankach będą jechać.
Kręcę.
Są jakieś żelki. Tu jest jak dla chomika zabawka, wiecie, ta co się biega i się kręci. I łódki pływające, które moje dzieci bardzo lubią. Na szczęście na razie są na karuzelach, a ja sobie spaceruję i nagrywam. I pożeracze kasy, szczelnica, jakieś rzutki. Uuu, i lecą! I zaraz spadną na dół. Uuu! O, i można już kupić też świąteczne ozdoby tutaj na straganach. Kapitalnie to jest rozwiązane, bo są i stragany, i park rozrywki, i sale zabaw. Super. Teraz jakaś, jakaś beczka, która się tak szybko kręci, że ja to... No, od patrzenia mam zawroty głowy. Idziemy na taki designerski pociąg.
We're here for a train! Mama, my prawie połowę parku zwiedziliśmy, nie?
No, jeszcze nie wszystko nam się udało zwiedzić, ale przyjedziemy tu jeszcze, nie?
Mhm, ale...
Jeszcze dużo atrakcji zostało nam tutaj.
Ale i tak one, zdążyliśmy odnaleźć coastera, no i koło, no i nawet resztę w środku, no i nawet do pociągu trafiliśmy.
Mhm.
I zobaczyłem zwierzaki domowe, takie jak kozy.
Tak, i zaraz jedziemy na przy... Tak, Szymek był w mini zoo i karmił kozy.
O.
Ja byłem, ja zobaczyłem kozy! I ja chciałem jechać na koniach, ale nie pozwolili.
No już jesteś za duży na kucyki.
To to musisz jeździć. I kaczki!
Widzisz? A tu traktorkami jeszcze jeżdżą. No.
So does this sound
Sound.
I'm sorry. Będziemy odwrócić się w prawo teraz.
No.
I can't let you in. Wait, what? I've never met anyone like you. Do you know how long I've been stuck in that cave? Well... Some webs over there. Tato, jesteśmy w pociągu gry Poppy Playtime, gdzie...
Wiesz, w Niemczech dochodzą z założenia, dziecko puszczasz na własną odpowiedzialność.
No, dziecko tu wchodzi na własną odpowiedzialność. Jest to fajne, ale kurczę, miałabym chyba ciary. Kuba nie wszedł na samą górę. A tu małe dzieci mają małe rowerki i plac do jeżdżenia. Też fajnie. Nie? Tam zobacz na go-kartach, a tu były takie małe jeździki.
Mamo, dawno nie byliśmy w pociągu i jesteśmy z... Dla maluszków.
No to są mniejsze poduchy do skakania.
Ten... Te nie są takie niebezpieczne jak ten bąbel, bo ten bąbel wygląda na groźnego. Czemu by takie coś zbudowali?
No tam dali dla takich dużych dzieci.
Powinny, te bąble powinny być przyjemne jak ten. Patrz, jest ten bąbel przyjazny.
No ten jest mały. Wychodzimy właśnie z parku rozrywki, zadowoleni, szczęśliwi. Pogoda dopisała. Nie zdążyliśmy wszystkiego zobaczyć, wszystkiego przetestować, bo naprawdę jest dużo atrakcji, a są też kolejki. No ale mamy te bilety roczne. Karls ma pięć parków rozrywki na terenie Niemiec i w sumie ze Szczecina do wszystkich blisko, więc będziemy jeździć. Mamy cały rok. Takie urocze klimaty. Wracamy jakimiś polami, lasami. Ej, mysz! Widziałaś?
No wiem, że nie rozjadę jej.